Życie pisze najlepsze pasty. Co to odpierdala w pociągu, to ja nawet nie. Kurde, druga klasa, więc osiem osób na przedział, z czego jedna to ja, więc na randomów miejsc jest równo siedem. Jest jedna lożka koło trzydziestki, takie pięć na dziesięć, to se najwyżej pogadam. Po chwili dosiada się babcia z dziadkiem oraz wnukiem lat czternastu, wyglądają jak niemieccy turyści, cisi, spokojni. No spoko, myślę sobie, będzie jazda sześć godzin w komforcie. sześć godzin, no bo relacja Lublin-Poznań się nie pieprzy i śmiga trzydzieści na godzinę. Mija chwila, zaraz ruszamy, a nagle je, pociąg się trzęsie i chybocze, płyty tektoniczne odwalają inbę, trzęsienie ziemi i walą się blokowiska. Jak to wszystko pierdolnie, a nie, jednak nie. Do pociągu wsiadła ona. sto dwadzieścia kilo tucznika, ruda krótko ścięta i trzy gówniaki, dwa samce lat ośmiu i dwunastu oraz jedna mikrolożka lat jeden. Ale wracając do Überlochy. Ona jeszcze tylko weźmie siatki i podbija do okna, tam mąż, taki normalny, nie wiem co zrobił, że jest jej mężem, takie okrucieństwo powinno być zakazane, i podaje. Siatka materiałowa, torba, plecak, siatka z biedry, reklamówka, walizka i wózek dziecięcy. Noż wpytę bobra, ale spoko, jakoś ogarnięte, jedziemy. Jak ta młoda gówniara nie zaczyna łazić i mnie szturchać i chwytać za kolano, małe to takie, mózg dopiero kiełkuje, olewam sprawę. Ja olewam, ale królowa tuczników nie. Jak tylko młoda dotknie śmietnika, stolika, to jeps! Racica uderza ją w malutką rączkę. I znowu. I raz jeszcze, no bo kurde trzeba gówniątko wychować. I zaraz potem oczywiście zmiana gówno gaci w przedziale, bo kible fe i brudne. No nawet nie zapytam, mogę zmienić młodej pieluchę? Czy przeszkadza państwu, że, że srakochwytak wymienię? Ani B, ani me, ani pocałujcie mnie w dupę. Czasy i kilometry lecą i mała zaczyna drzeć japę. I drze, i ryczy, i beczy. A loch locha robi sz, a ja dostaję pierdolca. Przestała syczeć. Młoda zaczęła się drzeć. Matka zmienia taktykę. Na ci, ci. Serio. Twórca słuchawek powinien dostać Nobla. Ona od ponad czterdziestu minut czajnikuje to sz i ć, jakby jej powietrze z mózgu schodziło. No w dupę jeża nietoperza, co za współpasażerowie na siedmiogodzinnej trasie opóźnienia P K P Rules. Mija kolejna godzina, młoda śpi, to jak samce się nie rozpędzą i napieprzają tymi nogami po wszystkim. W końcu jak jeden mnie jebnął, to jak go nie opierdoliłem, to zaczął płakać. Ale do końca już siedział i spokój. Niestety obudziło to małą drącą japę i ona chce pić. No to co robi mamusia? Da pić, ale nie byle co. Energetyka, żeby kurde jeszcze bardziej dziecku odpierdalało. Jeszcze w jakim Łukowie trzydzieści minut staliśmy. Wieczny ban na lochy z gówniarzami do P K P. Pikrel.